W każdym położeniu dziękujcie. Tak święty Paweł zachęca, by chrześcijanie mieli rozpalone serce. Zapraszam do kolejnego odcinka Adwentowej Szkoły Modlitwy. To już ostatni tydzień Adwentu, ostatnie dni. Niech te słowa świętego Pawła w każdym położeniu dziękujcie rozpalą nasze serca. Paweł pisze do chrześcijan, którzy znoszą prześladowania. Pisze do chrześcijan, którzy mają pełno problemów. Pisze do pierwszych uczniów, którzy za wiarę w Jezusa są prześladowani, okradani, a niektórzy zabijani. I mówi im, w każdym położeniu dziękujcie, by nikt nie okradł was z waszej radości, którą macie w Jezusie. Drogi bracie i droga siostro, jesteśmy w czasie koronawirusa. Jesteśmy w czasie mnóstwa zamętu, lęku, niepewności, co będzie, kiedy nas otworzą, nie otworzą, problemy związane z pracą, z finansami, mnóstwo problemów. Ale jest zawsze więcej dobra niż zła na tym świecie, bo Bóg jest dobry. Dlatego, że On jest dobry, dlatego jest zawsze więcej dobra, choć nie zawsze je widzimy, bo zło jest krzykliwe, krzyczy, a dobro jest ciche. Dlatego potrzebujemy, ty i ja, dziękować. Kiedy dziękujesz, kiedy jesteś wdzięczny, masz przed oczami dobro, które otrzymujesz od Boga dzień po dniu. Kiedy jesteś wdzięczny, dziękujesz, nie dajesz się złamać temu, przytłoczyć temu złu, które widzisz dookoła, które do ciebie krzyczy. Bądź wdzięczny. To klucz też do prawdziwej radości. Tylko wdzięczne serce umie się cieszyć obdarowaniem, tym, co mamy. Bądź wdzięczny. Niech to słowa Pawła w każdym położeniu dziękujcie, niech wracają ci przez te najbliższe dni. W każdym położeniu. Czyli niezależnie od tego, czy jest ci dobrze dzisiaj, czy źle, czy jesteś zdrowy, czy chory, czy ci się dzisiaj powiodło, czy masz problemy. Dziękuj, masz za co. Zdziwisz się, jak wiele jest tych rzeczy, za które możesz dziękować, jeśli zaczniesz to robić. Na początku jest ciężko, wydaje się ciężko. No mam co jeść, mam gdzie spać, mam co się ubrać. No okej. Ale zaczniesz zauważać drobne, małe rzeczy. Później, kiedy zaczniesz szczerze dziękować. Zaczniesz zauważać Boże działanie w takich wymiarach twojego życia, Jego troski, opieki nad tobą, której nigdy nie dostrzegałeś. I zaczniesz to doceniać, cieszyć się, wielbić Boga. Nawet wśród problemów, cierpienia i zła, które cię otacza albo nawet dotyka. W każdym położeniu dziękujcie. Stawiam ci wyzwanie, niech te najbliższe dwa dni będą czasem szczególnego dziękczynienia. I do zobaczenia już pojutrze. Zostań z Bogiem.